Górnicze skarby pod ziemią, głęboko ukryte drzemią. Na ścianach filara górnicza dziś wiara wykuwa do skarbu drogę. Na ścianach filara górnicza dziś wiara wykuwa do skarbu drogę. Jan Śląski Bielon spod Bytomia. Wydobywam węgiel każdego dnia. A tam na wierchu słoneczko lśni, krząta się krząta, syneczek śpi. A tam na wierchu słoneczko lśni, krząta się krząta, syneczek śpi. Górnicza lampka się pali, osłonką naszej kopalni. Z podziemnych gór węgiel dziś razem dobędzie, kilofem łomem ze stali. Z podziemnych gór węgiel dziś razem dobędzie, kilofem łomem ze stali. Jan Śląski Bielon, silny jak tur, wydobywam węgiel z podziemnych gór. A tam na wierchu słoneczek śpi, Tulinka się krząta, syneczek śpi. A tam na wierchu słoneczko lśni, krząta się krząta, syneczek śpi.
Teraz pozwolicie Państwo, że podzielę się kilkoma refleksjami. Zacny jubilacie. Jedną z chwil, kiedy o drugim człowieku można wszystko mówić, są uroczystości jubileuszowe. O drugiej na pewno dziś nie wspomnę.
Pozwolisz zatem, że powiem kilka słów. Chciałbym bardzo gorąco i serdecznie podziękować za zaproszenie na tak wspaniałą uroczystość. Przebywanie w obecności dostojnego jubilata, jak również zacnych gości, jest niczym innym jak wielkim zaszczytem dla mnie. W tym miejscu chciałbym przywołać kilka chwil z naszej wspólnej przeszłości. Rok 1972. Było to wprawdzie w prekambrze, jak to górnicy czy geolodzy określają, czyli strasznie dawno. Wówczas pracowałem jako sztygar oddziału w bytomskim PBKR-ze, czyli Przedsiębiorstwie Budowy Kopalń Rud. Natomiast drogi jubilat wówczas pełnił funkcję jako hydrogeolog, starszy hydrogeolog, ale również jako inspektor nadzoru i poprzez siebie lub poprzez własne swoje służby odbierał moją robotę. Wtedy miałem szansę go poznać jako człowieka wielkiego duchem, który normalnie podchodził do każdej sprawy, który każdą sprawę kończył uśmiechem i najczęściej żartem. Rok 74. W ZGH Bolesław prowadzone były karczmy piwne zawsze poprzez własne siły. Ale w tymże roku jeden z żelaznych kontrapunktów, wówczas pan doktor Urban, niestety świętej pamięci, po raz pierwszy zaczął szukać dyrektorskiego stołka poza KGH Bolesław, bo tak się wówczas ten zakład nazywał. Wtedy to trzeba było znaleźć kandydata na jego miejsce. Zaproponowaliśmy zacnego jubilata. Zaakceptował to kierownik organizacyjny karczm piwnych, wówczas pan dyrektor Grzywacz, któremu serdecznie dziękuję. Panie dyrektorze Januszu, jesteś na sali, bo cię widziałem. Z tego się bardzo cieszę i od tego czasu, proszę państwa, z Józkiem jako kontrapunkci przeprowadziliśmy naprawdę wspólnie ponad 400, a może nawet 450 imprez, bo tych imprez, które wcześniej prowadziłem bez niego, było stosunkowo po prostu niewiele. 82 rok. W bardzo trudnym okresie czasu, kiedy robiłem jako zastępca dyrektora do spraw pracowniczych, zwany zastępca do spraw zupy pomidorowej w ZGH Bolesław. W bardzo trudnej sytuacji, którą nie da się normalnie opowiedzieć, ten wielokrotnie mi mówił, żebyś tylko, kurde, przypadkiem komu nie dał satysfakcji, nie zrezygnował z tej roboty. Dalej, 87. Wracając z karczmy piwnej w Krynicy, była to impreza z okazji okrągłej 25. rocznicy górnictwa uzdrowiskowego. Józuś udzielił mi swojego ramiona, na którym mogłem w nocy spać. Dziękuję Ci serdecznie.
Przyszedł rok pański 90, wtedy wykonałem jedną z najtrudniejszych moich, że tak powiem, czynności. A było to niestety firmowanie wysłania Józia na emeryturę. Razem w ciągu 35 lat, jak powiedziałem, przeprowadziliśmy dużo, dużo karczm i biesiad piwnych w Polsce, na których w chwilach bardzo trudnych, kiedy ktoś w sposób świadomy, absolutnie świadomy chciał nam przeszkodzić w robocie, ja go, mówiąc delikatnie, beształem, to ten podchodził do mnie i mówił: Józef, a ustań ze mną. Chwała ci za to. Tak. Za wszystko to i za to, co nie powiedziałem, chciałbym ci bardzo gorąco <clears throat> i serdecznie podziękować. Za co źle, przepraszam. Na koniec chciałbym powiedzieć tak. Życzę ci do życia tradycyjnych 100 lat, szczęściu, zdrowiu i wszelakiej pomyślności. Zadowolenia i satysfakcji z tego, co robiłeś, robisz i będziesz robił. Wspaniałych wspomnień z przeszłości, dużo radości na dziś i jeszcze większej, jeszcze wspanialszych planów na przyszłość. Tyle jeżeli idzie o gadkę, a teraz pośpiewamy o Józku coś, co było i do czego Józek teraz doszedł.
To znaczy do tych życzeń dołączę ten teraz pieśń, którą dzisiaj rano napisałem.
Tak, dobrze.
Na melodię O Tannenbaum. Stara melodia. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje długie lata, a grono Twych przyjaciół ci z laurów wieniec splata. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje nam Niewdana. Szczęśliwa przyszłość do 100 lat, niechaj ci będzie dana. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje wciąż w radości. Niech żaden smutek w sercu twym przenigdy nie zagości.